Wolumen ETF-ów na Bitcoinie przekracza 50 miliardów dolarów. Czy ten trend kiedyś zwolni i czy może nie będą chcieli tego sprzedać, powodując znaczącą korektę na Bitcoinie? Co Trump mówi o rosnącej akceptacji kryptowalut i czy to nie jest zagrywka tylko pod wybory? W jaki sposób Bitcoin mógłby zwiększyć swoją kapitalizację sześciokrotnie? Oraz co spowodowało prawie stukrotny wzrost Uniswapa w jeden dzień i na jakie deksy zwracam uwagę pod potencjalne rozgrywki w przyszłym tygodniu? Zaczynamy! Partnerem tego odcinka jest firma Cashify, czyli sieć kantorów kryptowalut, gdzie w łatwy sposób wymienisz swoją gotówkę na krypto. Linki znajdziesz w opisie pod tym filmem. Ciao, buongiorno, z tej strony Grimcrit, a to kolejny Grimtalks z aktualizacją rynku kryptowalut i z krótkim podsumowaniem tego, co wydarzyło się w obecnym tygodniu. Dziś mamy zamknięcie świecy weekly, troszeczkę sobie o tym porozmawiamy, jakie są potencjalne targety na Bitcoina, co możemy rozegrać w krótkim terminie oraz omówimy sobie ten ogromny wystrzał na Uniswapie, który teraz może być dla nas dobrym momentem do tego, żeby przyjrzeć się kilku deksowym coinom. Ja oczywiście chciałbym zacząć od tego, że jeśli zdecydowałbyś się teraz zostawić łapkę w górę pod tym materiałem, to już we wtorek wleci kolejny market update z aktualizacją altcoinów na twoje życzenie. Załóżmy, że potrzebujemy tych łapek, tak jak zwykle, 600 przynajmniej, żeby do takiego materiału w ogóle doszło pod kątem analizy na twoje życzenie, więc to, co musisz zrobić, to teraz kliknąć łapkę w górę i nie zapomnieć o subskrypcji tego kanału oraz zostawieniu dzwoneczka, no bo ominie cię po prostu wtorkowy materiał. Teraz już przechodząc do naszych wykresów i do tego, co chcę tutaj powiedzieć, chciałbym tylko zauważyć, że wszystko, co tutaj powiem, jest wyłącznie moim prywatnym zdaniem i nie jest to żadna porada inwestycyjna. Jeśli to rozumiesz, przechodzimy do najważniejszych wiadomości, które pokażą nam długoterminowy potencjał Bitcoina oraz to, czego możemy się dowiedzieć od bardzo dużych funduszy inwestycyjnych. Więc zaczynamy. Przejdźmy sobie na samym początku właśnie do informacji na temat wolumenu na ETF-ach Bitcoina, który teraz właśnie przekracza 50 miliardów dolarów. To znaczna liczba i tutaj pojawia mi się pytanie, czy nie będzie to moment, w którym rynek się w jakiś sposób nasyci, albo czy nie będą po prostu chcieli inwestorzy tego bitcoina na ten moment sprzedać. Może być coś takiego i warto wziąć pod uwagę to, w jakim okresie taka korekta mogłaby nastąpić i warto byłoby się zastanowić, z jakich powodów w ogóle taka korekta mogłaby nastąpić. Jednak biorąc pod uwagę rekordowo niskie wypływy bitcoina z Grayscale'a, no to na ten moment nie widzimy jakiejś narracji, która mogłaby być bardziej prospadkowa. Jak widzicie, było to w cudzysłowie tylko 44 miliony dolarów, a tylko w piątek wpływ do wszystkich ETF-ów wynosił ponad 230 milionów dolarów. To wygląda na to, że sprzedający tracą swoją siłę i na ten moment byki przejmują kontrolę. Jak widzisz, wciąż nie jesteśmy w stanie zejść poniżej poziomu 50 tysięcy dolarów, wciąż ten bitcoin jest wykupowany, więc to też dla nas pewna informacja. Jednak o tym, jak rozegrać bitcoina, zastanowimy się w dalszej części tego materiału. I w nawiązaniu do tej bardzo byczej narracji bitcoinowej chciałbym z Tobą posłuchać zdania Michaela Novogratza na temat potencjalnych kolejnych targetów na Bitcoinie, które zresztą już widziałeś na miniaturze, oraz tego, jakie on ma predykcje pod kątem rosnącej adopcji kryptowalut w świecie dużych funduszy inwestycyjnych.
Listen, we We've come a long way fast, both in U.S. stocks and in crypto. I mean, crypto, it's almost felt too easy, right? We've gone up almost every day. And so it wouldn't surprise me if there's some consolidation, right? Trees don't grow to the sky. But I think the big story is we've now opened up the institutional, really the RIA community, right?
I z tego, co słyszymy, no to po szybkich wzrostach nie zdziwiłaby go konsolidacja właśnie w tych poziomach, na których aktualnie jesteśmy na wykresie, bo tak jak on wspomniał, drzewa nie rosną do nieba. I tutaj bardzo ważna rzecz, którą on podkreśla, to otworzyliśmy drzwi dla bardzo dużych instytucji, które zarządzają pieniędzmi swoich inwestorów, a zwłaszcza dla profesjonalnych doradców finansowych, to jest z angielskiego RIA, i oni zarządzają około 45 bilionami dolarów w różnych firmach brokerskich, funduszach inwestycyjnych i tak dalej. I teraz, żeby wytłumaczyć Ci, o co tutaj chodzi, że takie osoby właśnie jak ci profesjonalni doradcy de facto zarządzają tymi aktywami, to chodzi o to, że RIA to są profesjonalni doradcy, którzy są zarejestrowani w SEC-u albo w lokalnych urzędach w danym stanu. To znaczy, że oni mają ogromną odpowiedzialność i są zweryfikowani przez państwo. I kluczową cechą takiego doradcy, która różni go od innych doradców finansowych, jest to, że on ma obowiązek działania w najlepszym interesie klienta. Czyli oni powinni rekomendować produkty oraz różne strategie, które są najlepsze dla klienta, a nie takie, które generują wyższą prowizję dla doradcy. To jest bardzo ważna rzecz, więc rosnące zainteresowanie ETF-ami bitcoinowymi i również innymi produktami opartymi na kryptowalutach wśród funduszy inwestycyjnych, wśród różnych instytucji, no i de facto wśród doradców właśnie tych specjalnie zarejestrowanych w SEC-u, no i właśnie to rosnące zainteresowanie ETF-ami, te ciągłe przypływy bitcoina, rosnące zainteresowanie różnymi innymi produktami opartymi na krypto wśród dużych funduszy, dla których pracują właśnie tacy zarejestrowani doradcy finansowi, może wpłynąć na kolejne wzrosty na Bitcoinie, bo może być moment, w którym określą oni to jako odpowiednie aktywo, które działa na korzyść klienta. I to jest bardzo ważna rzecz. Dodatkowo w tym materiale jest też powiedziane, że baby boomersi, czyli odpowiedni rodzaj pokolenia, na ten moment posiada największe pieniądze, jeśli chodzi o Stany Zjednoczone i przez to, że wprowadzamy ETF-a, to znacznie łatwiej jest im inwestować właśnie w kryptowaluty, ponieważ powierzają oni dość często pieniądze właśnie dużym funduszom inwestycyjnym, więc w krótkim czasie krypto może osiągnąć kolejne wzrosty poprzez zwiększającą się adopcję i według tego, co mówi Michael, on nie sądzi, żeby to się za szybko zatrzymało. I zwróćmy też uwagę, że sam rynek krypto jest wciąż stosunkowo mały w porównaniu do całego rynku tradycyjnego czy rynku akcji, więc tutaj mamy bardzo dużo miejsca na wzrosty. I teraz następny dość ważny pan w Ameryce, czyli Trump, który mówi o tym, że zauważa dużą akceptację kryptowalut i z tego, co on mówi, jest skłonny po odpowiednich regulacjach uznać kryptowaluty za pewien rodzaj aktywów, jednak wciąż podkreślając, że dla niego najważniejszy jest dolar.
Well, a lot of people are doing it. I always liked one currency. I call it a currency. I like the dollar.
But a lot of people are doing it, and frankly, it's taken a life of its own. You probably have to do some regulation, as you know, but many people are embracing it, and more and more I'm seeing people wanting to pay Bitcoin, and you're seeing something that's interesting. So I can live with it one way or the other. I've always liked one really powerful thing, and that's called the dollar.
I teraz ja się zastanawiam, czy Trump rzeczywiście myśli o tym w ten sposób, czy w ramach nadchodzących wyborów chce właśnie zjednać sobie jak największą część tych baby boomerów, którzy de facto będą inwestowali w krypto i może to w nim znajdą swojego prezydenta. Jest to bardzo ciekawe, a tak przy okazji, no to w tym wywiadzie, czyli CEO Grayscale'a mówi o tym, że ETF jest tylko kwestią czasu, a nie tego, czy on w ogóle będzie. Więc to również jest element, który będzie trzeba rozważyć pod kątem tego, w co będą inwestowali później po ETF-ie Bitcoina baby boomersi. Za chwilę sobie o tym opowiemy. Teraz wróćmy jeszcze na chwilę do wywiadu z Novogratzem i on tam mówi o potencjalnych targetach na Bitcoina i chciałbym, żebyś to właśnie teraz posłuchał.
When markets get new buyers and start breaking out, it's hard to have a price prediction. I do think we will test the old highs, you know, in a relatively short period of time. And if you take out 69,000, usually you don't go right through the first time. You'll touch them and you'll come all the way back and you'll be mad you didn't sell something, and then it takes off again. But once you break 69,000, listen, it could measure to 150,000, right? 125,000.
I Novogratz dobrze zauważył, że osoby, które będą kupowały Bitcoina na 69 tysiącach na szczycie ostatniej hossy, mogą się rozczarować tym, że pod kątem analizy technicznej ta cena lubi zawrócić do poziomu, z którego zaczęła swój rajd. W naszym przypadku są to okolice 42 do 45 tysięcy i dopiero wtedy cena przebija nowe szczyty. Więc jest tutaj potencjał na to, że Novogratz spodziewa się dopiero jakiejś konkretniejszej korekty w okolicach ATH. Zobaczymy, czy to rzeczywiście pokrywa się z naszym wykresem trochę później, ale też nie wolno zapominać o tym, że zauważcie, wciąż nie jesteśmy w stanie przebić bariery 50 tysięcy w dół. Więc pytanie, jak głęboko ta korekta mogłaby sięgnąć i jaki potencjalny target później w nadchodzących miesiącach Bitcoin mógłby osiągnąć. Według Novogratza, tak jak wspomniał, jest to w okolicach 125 do 150 tysięcy dolarów, kiedy rzeczywiście przebijemy 69 tysięcy na Bitcoinie. I skoro już jesteśmy tak mocno byczo nastawieni do tego, gdzie ten Bitcoin zaszybuje, no to zobaczcie, mamy kolejny news, który mówi nam o tym, że jeden z dyrektorów Fidelity przeanalizował Bitcoina pod kątem stania się właśnie tym cyfrowym złotem i okazuje się, że według niego Bitcoin mógłby osiągnąć sześciokrotny wzrost swojej kapitalizacji do 6 biliardów dolarów. Na podstawie tego, co możemy wyczytać, to właśnie pan Timmer przewiduje, że to złoto, które jest w obiegu poza tymi różnymi pierścionkami, całą resztą biżuterii i różnych innych rzeczy, oscyluje w okolicach 6 bilionów dolarów, które miałby właśnie przejąć Bitcoin. To bardzo ciekawa hipoteza, oczywiście bardzo mocno bullish, bo wyobraź sobie, że Bitcoin teraz rośnie sześciokrotnie wraz z jego kapitalizacją. Oczywiście to nigdy nie jest tak 1 do 1, aczkolwiek no, biorąc pod uwagę tylko te newsy, bylibyśmy bardzo mocno byczo nastawieni pod kątem przyszłości Bitcoina. Jednak nie zapominajmy o tym, że nie możemy być tylko krótkowzroczni i brać pod uwagę tego, co aktualnie dzieje się na Bitcoinie, bo często w ruchach silnie wzrostowych występują po prostu ruchy korekcyjne. I o to również zapytano Michaela Novogratza i on mówi o tym, że on widzi Bitcoina na korekcie w okolicach 45-42 tysięcy, ponieważ właśnie stamtąd zaczął się jego rajd w górę. Jednak kiedy został zapytany o to, co mogłoby spowodować te spadki na Bitcoinie, powiedział, że głównym zagrożeniem mogłaby być kwestia dodatkowych regulacji na kryptowalutach, bo wtedy mogłaby to wprowadzić większą niepewność na rynek. A dodatkowo ten drugi czynnik, o którym on wspomniał, to jest fakt właśnie przesycenia się rynku, jakby ustatkowaniem emocji, które dzieją się ciągle wokół ETF-ów, tych ciągłych wpływów pieniędzy do bitcoinowych ETF-ów. Wtedy to nasycenie rynku mogłoby spowodować mniejsze zainteresowanie i większą łatwość do tego, żeby cenę sprowadzić właśnie do okolic tych 45 tysięcy dolarów. Z perspektywy analizy technicznej powrót do tego poziomu, z którego rozpoczęliśmy ten rajd na 50, nawet 3 tysiące, jest częstym zjawiskiem występującym na rynku. Jednak kluczowym aspektem będzie tutaj obserwowanie też, czy same tradycyjne rynki finansowe doświadczą jakiejś znaczącej korekty. Jak wiesz, S&P wybija swoje szczyty i wciąż jest w trendzie silnie wzrostowym, a korekta na rynkach tradycyjnych mogłaby właśnie znacząco wpłynąć na cenę Bitcoina i wtedy mogłoby to stanowić odpowiedni moment do tego, żeby osoby, które nie zdążyły kupić Bitcoina w okolicach 40 tysięcy dolarów, mogły go zakupić w okolicach 42-43, skąd mogłaby nastąpić silna presja popytowa, która mogłaby doprowadzić do kolejnych wzrostów. Ale poza tym wszystkim warto też pamiętać o całej globalnej sytuacji, która się dzieje. Mamy do czynienia z inflacją. Zmiana stóp procentowych, która to zmiana po ostatnim meetingu Fedu raczej nie zapowiada się według oczekiwań rynku, tylko będzie troszeczkę oddalona w czasie. Dodatkowo jakieś konflikty geopolityczne, różne kryzysy finansowe, to wszystko może wpłynąć na cenę bitcoina, więc z jednej strony inwestorzy wtedy będą mogli przejść do bitcoina pod kątem szukania tej bezpiecznej przystani, albo wycofywać się z niego, kiedy będzie ta niepewność, co się może wydarzyć na rynkach. Bitcoin na ten moment dla większości rynku jest aktywem ryzykownym, więc jak będzie to rozgrywane, będziemy musieli dopasowywać nasze zachowanie do tego, jak będzie wyglądał rynek w kolejnych tygodniach czy nawet miesiącach i w takim wypadku będziemy musieli reagować na zmianę sytuacji ekonomicznej w trakcie kolejnych tygodni czy nawet miesięcy i do takich rozkmin właśnie służy nam czat tradingowy na naszym Discordzie, w którym to już z wieloma kryptowariatami rozkminiamy, co dzieje się na rynku, dzielimy się potencjalnymi rozgrywkami i wiele więcej. Do tego mamy cały kanał analiz krypto, gdzie aktualizujemy codziennie kilkanaście altcoinów po to, żebyś wiedział, jaka jest na nich aktualna sytuacja. Kanał Crypto Insights, gdzie świat krypto dzieli się swoimi wrzutkami dzień po dniu na temat najważniejszych newsów oraz jego potencjalnymi inwestycjami, spostrzeżeniami czy nawet momentami, w których on z rynku wychodzi. Następnie kanał z airdropami, gdzie w jednym miejscu jesteś poprowadzony za rękę, w jaki sposób korzystać z dostępnych airdropów na rynku oraz moje dziecko, czyli poradniki tradingowe, gdzie uczę każdego adepta kryptowalut, w jaki sposób ma rozpocząć swoją przygodę z graniem na dźwigni w odpowiedzialny i bezpieczny sposób. Także zapraszamy Cię do naszego miejsca, które stworzyliśmy z ogromną pasją, a link do naszego Discorda znajdziesz w opisie pod tym filmem. No i teraz przejdźmy sobie do samego Uniswapa, który w jeden dzień zrobił prawie 100% wzrostu na swojej wartości, ale na ten moment zalicza już korektę od szczytu. Mamy korektę rzędu ponad 20%. Jednak to, co ważne, to przyjrzymy się kilku deksom, które ja wrzucę na swój radar pod kątem potencjalnych rozgrywek, biorąc pod uwagę to, co się zadziało tutaj na UNI. A dlaczego to wszystko się stało, to tłumaczy nam Świat Krypto. Mianowicie Uniswap zaproponował dzielenie się przychodem ze stakerami ich coinów i to właśnie spowodowało ten wzrost na ponad 70%, jak już wiemy, to było ponad 80%. Więc tak jak możemy przeczytać w tym artykule, prawdopodobne przejście tokenu służącego de facto głównie do głosowania w sprawach governance może przejść na token oferujący udział w przychodach, czyli to tak zwane revenue share. To mogłoby zmienić sposób, w jaki użytkownicy mogą właśnie czerpać korzyści z posiadania tokenu UNI. Oczywiście dla osoby, która może nie jest mocno zanurzona w świecie krypto, to może się to nie wydawać jakimś nadzwyczajnym wydarzeniem. Jednak to może mieć znaczący wpływ na całą przestrzeń kryptowalutową, czyli tokeny, które dotychczas pełniły funkcję podobną do UNI, mogą iść w ślady swojego większego brata i prawdopodobnie chcieć wprowadzać te rzeczy również u siebie, co oznacza, że to może stworzyć nowy trend i powodować wzrosty wartości wielu altcoinów właśnie z tej kategorii, co skłoniło mnie właśnie do podjęcia kilku ciekawych zagrań, o których opowiemy sobie w tym materiale i ciekawych miejsc, w których będzie można się im przyglądać. A dodatkowo, co bardzo ważne, jako ciekawostka, zobacz, że samo UNI generuje większe dzienne opłaty niż blockchain Bitcoina, więc jest to rzeczywiście kawał tego tortu i niesamowite możliwości. A skoro mowa już o Bitcoinie, no to przejdźmy do Bitcoina i do tego, co w ogóle jesteśmy w stanie zauważyć pod kątem potencjalnych rozgrywek na najbliższy tydzień właśnie na Bitcoinie. De facto, żebyś mógł rozgrywać pozycje długie, krótkie, long, short razem z nami, potrzebujesz do tego giełdy kryptowalut. I z tego miejsca polecam Ci Bybita, który umożliwi Ci dostęp do naszego Discorda, który jest zaufaną przeze mnie giełdą, z którego korzystają wszyscy kryptowariaci na naszym Discordzie. A link do Bybita znajdziesz jako drugi w opisie pod tym filmem, a po kliknięciu w ten link czekają Cię niesamowite bonusy, przede wszystkim 10% zwrotu z opłat transakcyjnych i pierwsze $30 bonusu za tylko $100 depozytu, który możesz powiększyć do 30 tysięcy dolarów za odpowiednią wielkość depozytu, a to, co jest kluczowe, dołączasz do ekipy Trading School. Jedyne, co trzeba zrobić, to podać swój e-mail i hasło oraz sprawdzić, czy referral code jest poprawny. A gdyby tego było mało, to wciąż masz możliwość odebrać 25 euro w bonusach za założenie bezpłatnej karty Bybit, która umożliwia Ci płatności za swoje zakupy bezpośrednio z Twojego konta na giełdzie, dzięki czemu unikniesz tych potrzeb przewalutowywania, peer-to-peer, wypłaty, różnych innych rzeczy. To jest zupełnie darmowe i zobacz, za pierwszy krok, czyli za złożenie aplikacji o darmową kartę, masz od razu 10 euro do wykorzystania i kolejne 15 przy wykonaniu kolejnych kroków. Trzeci link w opisie pod tym filmem. Wracając do Bitcoina, nasz poprzedni chart wyglądał w ten sposób. Mówiłem, że możliwe jest zrobienie SFP właśnie tego szczytu. To się stało i następnie mówiłem, że będę nastawiony na większe spadki na Bitcoinie. One nie były tak wielkie, jednak de facto mój scenariusz się zrealizował. Nie jesteśmy w stanie wyjść powyżej 52 tysięcy dolarów, jednak nie jesteśmy w stanie też zejść poniżej 50 tysięcy dolarów i zaraz opowiemy sobie, skąd możemy szukać potencjalnej pozycji długiej przy spełnieniu odpowiednich warunków. Jednak chciałbym Ci teraz pokazać perspektywę weekly. Zauważ, że stworzył nam się nowy poziom oporu, jeśli oczywiście w ten sposób zamkniemy aktualną świecę, która zamyka się za 11 godzin i mamy opór na 52 175. Gdyby się zdarzyło tak, że ta świeca zamknie się na czerwono, to właśnie na tej podstawie jesteśmy w stanie wziąć pod uwagę kolejne możliwe wybicie płynności i rozegranie pozycji długiej. I wróćmy teraz na perspektywę daily, o tym, o czym mówił Michael Novogratz, i zobacz, że tutaj jesteśmy w stanie zauważyć pewną konsolidację, z której to właśnie Bitcoin wyskoczył ku 53 tysiącom dolarów, więc potencjalna możliwa korekta do tych poziomów jest moim zdaniem jak najbardziej możliwa i to będzie też moment, w którym ja będę chciał kolejne bitcoiny dokupywać, bo nie uważam, żeby ta korekta na ten moment, przynajmniej po tym, co widać na wykresie, była głębsza niż te 40 tysięcy dolarów. Wróćmy sobie do niższego timeframe'u i z perspektywy 4-godzinowej chciałbym tutaj Ci pokazać po prostu kolejny poziom, który teraz biorę pod uwagę pod kątem zbierania płynności. Oczywiście szczyt zostawiamy, ale dołek, który chcę wziąć pod uwagę, to już nie ten, a ten z 50 654 dolary, ponieważ to będzie dla nas klucz. Poruszamy się poniżej 0,5 tego całego range'a, czyli połowy zakresu tego range'a, wciąż stanowi to dla nas silny poziom oporu. I tylko na szybko pokażę coś dla miłośników Fibonacciego, że zauważcie, że Fibo, które wyrysowaliśmy już jakiś czas temu, wciąż jest aktualne i reaguje na te poziomy. Zobaczcie, 0,382 jest naszym oporem, które teraz powinniśmy zaznaczyć na czerwono. De facto po wybiciu tego szczytu musimy podnieść to Fibo troszkę wyżej i wtedy te poziomy wyglądają trochę inaczej. Jednak wracając do tego, co tutaj mamy pod kątem zbierania płynności, bo na ten moment wygląda to dość ciekawie, to zobaczcie ten moment tutaj. Ja go teraz wykasuję. Zobaczcie, że tutaj jest pewnego rodzaju konsolidacja, tutaj jest strefa podażowa, nastąpiło wycięcie longów, dość głęboka korekta i silny impuls wzrostowy, więc uważam, że z okolic tego poziomu to będzie dobre miejsce do tego, żeby zająć pozycję długą. No bo zobacz, weźmiemy sobie profil wolumenowy i profil wolumenowy wskazuje nam pewną strefę, z której ja chciałbym poszukać, troszkę go powiększę, właśnie pozycji długiej. Dlaczego tak uważam? Ponieważ tak długo, jak będziemy utrzymywali się ponad tym poziomem, ponad tym czerwonym boksem, który jest naszą strefą oporu, no bo jak widzisz, nie jesteśmy w stanie się przebić ponad nim, również moglibyśmy go de facto rozszerzyć nawet dotąd, jest to nasza pewna strefa oporu, to nie uważam, że będziemy osiągali 57 tysięcy dolarów. Dlatego bardzo prawdopodobne jest rozegranie kolejnego SFP, czyli zebranie płynności spod tego dołka, który nie został wcześniej wybity i, co bardzo ciekawe, strefa, która będzie dla mnie ciekawą strefą dla zakupu, jest zaraz pod tym dołkiem, co oznaczałoby jakieś głębsze zawirowanie, potwierdzenie tego SFP i wtedy impuls wzrostowy, który przewidywałbym w okolice 52 tysięcy dolarów. Tam chciałbym skeszować swoje zyski. Tutaj RR właśnie będzie w okolicach 2 do 1, ponieważ stop loss musielibyśmy ustawić pod tą strefą, pod ewentualną manipulację i take profit na ostatnim szczycie 2.06 do 1, więc wszystko w porządku. Tak mogłaby wyglądać potencjalna pozycja długa. Z drugiej jednak strony, gdyby udało się zamknąć świecę D1 poniżej tego naszego czerwonego boksa, gdzie potwierdzilibyśmy ten poziom 52 tysięcy jako poziom wsparcia dla wykresu, wtedy zmienię narrację na znacznie bardziej byczą z potencjalnym targetem do 57 tysięcy. Wracając jeszcze do tej perspektywy spadkowej, no to zobaczcie, że jeśli nie utrzymamy tej strefy zielonej, to uważam, że będziemy próbowali wybić niższe dołki właśnie z tych okolic, co by miało na celu potwierdzenie poziomu 49 tysięcy jako poziom oporu, wtedy zejście na 47 i następnie 43 tysiące dolarów, gdzie mogłaby być tutaj silniejsza strefa popytowa, która wyrzuciłaby cenę w okolice nawet właśnie tych 57 tysięcy dolarów. Bardzo pilna obserwacja stref, które mamy teraz wyznaczone pod kątem Bitcoina i pod kątem właśnie rozgrywki intradayowej, krótkoterminowej, no to uważam, że rozegranie tego SFP w odpowiedni sposób, o którym też będę informował na Discordzie, mogłoby być dla nas ciekawym miejscem do zajęcia pozycji. Nawet z perspektywy właśnie tych świec weekly. Zobacz, że wyglądałoby to w ten sposób, postaram się tutaj zrobić troszkę przestrzeni, że na ten moment, gdyby świeca weekly zamknęła się w okolicach naszego ostatniego dołka, tej jedynki, którą wyznaczaliśmy sobie chwilkę wcześniej, no to prawdopodobnie kolejna świeca mogłaby dążyć do zamknięcia tego knota, co powodowałoby właśnie zgarnięcie płynności spod dołka, o którym mówiliśmy, wejście w naszą strefę i stąd zajęcie pozycji długiej. Więc bardzo pilna obserwacja, zobaczymy, co będzie się działo dalej na Bitcoinie. Przejdźmy sobie teraz do deksów, o których mówiłem. Jeśli chodzi o UNI, to tak jak tutaj widzimy, pierwszy poziom supportu, pierwszy poziom wsparcia mógłby być dopiero w okolicach 7-8 dolarów. Zobaczymy, jak głęboka będzie ta korekta, bo biorąc pod uwagę samo FIBO, to moglibyśmy się spodziewać korekty gdzieś na poziomie 9,20 lub na poziomie, tak jak tutaj utrzymujemy poziom 10,65 i z perspektywy 4-godzinowej widzimy, że na ten moment bronimy ten poziom. Gdyby to się utrzymało, potwierdzenie poziomu 10,658 byłoby kolejnym impulsem wzrostowym. Jeśli nie, czekałbym na strefę 9,20.
skąd można by było poszukać jakiegoś odreagowania tej korekty. I teraz jeszcze ciekawa rzecz z perspektywy weekly na UNI, że zobacz, gdyby się udało potwierdzić poziom 10,70 jako poziom wsparcia, no to wtedy kolejny nasz opór jest dopiero w okolicach tych dołków na 16 dolarach. Bardzo ciekawa rzecz. Pytanie, czy przy pierwszym przebiciu rzeczywiście uda się osiągnąć tak duże targety. Biorąc pod uwagę jeszcze perspektywę weekly, możemy znaleźć wsparcie w okolicach 8-9 dolarów. Następnie przejdziemy sobie do CRV i tutaj widzimy z perspektywy daily, że wykres również bardzo ładnie szybuje w górę, de facto po przetestowaniu tej długiej linii trendu i na ten moment jego potencjalnym oporem mogą być te ostatnie szczyty w okolicach 72 centów, skąd mogłaby nastąpić jakaś presja sprzedażowa. Biorąc pod uwagę daily ze znacznie niższego timeframe'u, zobaczmy, jak to wygląda z tej perspektywy. Na ten moment uważam, że można byłoby poszukać pozycji długiej w okolicach 56 centów. Ta strefa byłaby dla nas ważna ze względu na ostatnie szczyty, chyba że utrzymamy poziom 59 centów, potwierdzimy ten poziom jako poziom wsparcia i zaatakujemy kolejne szczyty w okolicach 70 centów. CRV długoterminowo, gdyby przebiło te szczyty, wtedy poczekalibyśmy na osiągnięcie okolic 80 centów po to, żeby potwierdzić ten poziom jako poziom wsparcia i następnie dojść aż do poziomu 1 dolara 10 centów. Jednak na razie rozgrywamy krótkoterminową strategię, o której przed chwilą mówiliśmy. Na sushi z poziomu weekly zobacz, że dążymy do zamknięcia świecy weekly powyżej poziomu $1,55, co oznaczałoby ochotę na podejście przez sushi na wyższe targety, może najpierw w okolicy ostatnich szczytów na 2 dolary. Jednak z perspektywy 4-godzinnej zobaczmy, co nam mówi o tym Fibonacci. I Fibonacci mówi o tym, że jeśli utrzymamy $1,62 jako poziom wsparcia, mamy szansę na kolejne ruchy wzrostowe. Jednak ja przymierzałbym się bardziej szukanie pozycji długiej w okolicach $1,46 lub na poziomie daily na około $1,29. DYDX, zobacz, że tak jak wcześniej tutaj bardzo silnym knotem zahaczył nawet o poziom 4,37, tak teraz zatrzymał się mniej więcej w połowie tego ruchu przy 4 dolarach i zamyka świecę weekly na ten moment pod bardzo ważnym poziomem weekly na 3,483. Więc gdyby nie udało się zamknąć świecy weekly powyżej poziomu 3,60, to wciąż rozważamy pozycje krótkie z okolic właśnie poziomu 3,60 albo długie z okolic poziomów, które zaraz sobie wyznaczymy. I tak rozciągając sobie FIBO, zobaczmy tutaj jeszcze stare rysunki. Na ten moment FIBO mówi nam, że potrzebujemy zejść przynajmniej w okolice tutaj tych szczytów de facto, które pokrywają się z poziomem Golden Pocket na 3,20 lub czekać na ograniczenie z perspektywy 3 dolarów, które również tutaj widzimy bardzo silne price action wcześniej w przeszłości. Te poziomy szukałbym pod potencjalną pozycję długą do tego, ażeby nazbierać siłę do przebicia poziomu 3,60 i pofrunięcie na 4,30. Następnie SNX, widzimy tutaj nową strefę weekly, która nam się stworzyła, więc będzie to naszym oporem na ten moment. Patrząc z perspektywy długoterminowej, no to przebicie dopiero tej strefy 4,40 da nam możliwość podejścia w okolice 5-6 Dolarów, więc gdyby rozgrywać to z perspektywy 4-godzinowej, zróbmy sobie proste mierzenie Fibonacciego. Tutaj widzimy podwójny dołek z naszej strefy, która była naszą strefą do longa i tutaj analiza bardzo dobrze się zrealizowała. To, co mówi nam Fibonacci, no to widzimy, że tutaj strefa 382 Fibo, czyli 3,80 dolara jest naszym aktualnym poziomem wsparcia lub okolice 3,65 jako poziom Golden Pocket do ewentualnej rozgrywki pozycji długiej. Jednak tak długo jak utrzymujemy 3,87 jako poziom wsparcia, jest również możliwe rozegranie nawet pod poziom 4,40. No i Rune z perspektywy weekly jesteśmy już powyżej ważnego poziomu na 4,86. Jeśli utrzymamy go jako wsparcie, a widzisz, że tutaj ten knot też bardzo silna presja popytowa z tych okolic 4,80, no to mamy szansę zaliczyć 7,60 w dłuższej perspektywie czasu. A z perspektywy 4-godzinnej widzimy tutaj, oczyszczając sobie ten wykres, na ten moment dołki z ostatniego piątku do szczytu, który tutaj został wygenerowany, no to mamy okolice właśnie tych ostatnich szczytów, czyli 5,20 lub Golden Pocket, okolice tych dołków, tutaj również 5,15 to są poziomy, z których można byłoby poszukać jakiejś pozycji długiej, nie zapominając o tym, że jesteśmy w bliskim ograniczeniu poziomu weekly na 4,86, który może być dla nas silnym wsparciem, biorąc pod uwagę poprzednie szczyty i price action. I tak wyglądają deksy, którym będę się przyglądał w najbliższych dniach. Mam nadzieję, że też z tego skorzystasz. Na dzisiaj to już koniec naszego Grimtalks. Pamiętaj o 600 łapkach w górę. Jeśli osiągniemy je do wtorku, wtedy wlatuje specjalny materiał poświęcony analizom na Twoje życzenie. Ja dziękuję Tobie za dzisiaj. Jeśli potrzebowałbyś porad krok po kroku, w jaki sposób rozpocząć przygodę z giełdami kryptowalut, to teraz pokazuję Ci się okienko, w które możesz kliknąć i przejść kompletny poradnik, w jaki sposób korzystać z giełdy Bybit. Do zobaczenia, cześć!